Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kolejnym trzem produktom mającym służyć jako racje żywnościowe w sytuacjach awaryjnych. Zapraszam! Te trzy produkty dostaliśmy od austriackiej firmy Innova, która między innymi właśnie nimi handluje. Zaproponowali nam, żebyśmy wprowadzili je do oferty naszego sklepu, Karalucha. Ja odpowiedziałem, że w takich sytuacjach zawsze lubię przynajmniej przetestować taki produkt. Dwa z tych trzech produktów miałem już kiedyś w ręku, w sumie też i w ustach, więc myślę, że będę w stanie coś o nich powiedzieć. Zacznijmy może od tego, co te produkty łączy. One są bardzo podobne do racji żywnościowych Seven Oceans, o których kiedyś już mówiliśmy na kanale. Tutaj wyjedzie karta. Seven Oceans w moim odczuciu są najlepszymi racjami żywnościowymi na takie sytuacje awaryjne, kryzysowe, na takie duże, bardzo duże kryzysy. Na trzymanie ich w samochodzie, gdzie nie będą się bały bardzo niskich ani bardzo wysokich temperatur, a będą to mogły wytrzymać 5 lat, w razie czego zaś dostarczą mnóstwo kalorii i cennych składników odżywczych, a nawet damy je dziecku czy komuś, kto, nie wiem, zęby właśnie stracił, bo wymieszamy je z wodą. I do tych Seven Oceans te racje żywnościowe są podobne. Więc ja zawsze podchodzę sceptycznie do wprowadzania nowych produktów do oferty, skoro mam coś, co jest dobre, czemu ufam, no Seven Oceans, i mam podobne produkty, to po co się rozdrabniać? Zacznijmy może od tych bp-wr, to są ciastka, batoniki, wafelki, no trudno to nazwać, no takie racje jak Seven Oceans. One są robione głównie w 50%, 49% z mąki pszennej. Mają też oleje roślinne. Niestety ku mojej rozpaczy wszystkie te trzy produkty mają olej palmowy. Są też płatki owsiane, cukier, słód, syrop glukozowy, białko mleka, chlorek potasu, czyli nie są one ani dla osób, które nie tolerują laktozy, ani dla osób, które nie tolerują glutenu. bp-wr mogliście już widzieć na kanale, ponieważ jedno opakowanie takich racji wchodzi w skład tego 7-dniowego zapasu żywności, który pokazywaliśmy w tym materiale. Tam właśnie mamy takie produkty liofilizowane, parę batoników energetycznych i właśnie jedną taką rację. Produkowane są one przez koncern Katadyn, to znaczy dla koncernu Katadyn, a tak naprawdę wyprodukowane są przez GC Rieber Compact, czyli dokładnie tę samą firmę, która produkuje racje żywnościowe Seven Oceans. I to akurat opakowanie, które tutaj mam, ma termin przydatności do września 2021 roku. Czyli mniej więcej rzędu 5 lat. No nie wiem, kiedy to opakowanie zostało wyprodukowane, natomiast ten zapas żywności na 7 dni, on ma właśnie 5-letni okres trwałości, kiedy wychodzi z fabryki. Koncern Katadyn jest Wam z pewnością znany, ponieważ marka ta odpowiada m.in. za filtry do wody Katadyn, chyba też za kuchenki Optimus, z tego co pamiętam. No i oczywiście za markę produktów żywnościowych Trek and Eat. Racja ta to jest 500 gramów, 9 batoników, 2432 kalorie. Myślę, że podobieństwo do Seven Oceans jest oczywiste i różni się jedynie szczegółami. Energy 5 i Energy 5.0 to też są dwa półkilowe pakiety. W Energy 5 mamy kalorii, już Wam mówię, 2300 równo, w tym mamy 2325. Energy nrg-5 zero to są produkty marki MSI. MSI to jest znana marka takich sprzętów taktycznych, militarnych, survivalowych. Nie ma tutaj napisane, kto to wyprodukował dla MSI, czyli zakładam, że wyprodukowało to MSI. I teraz tak, nrg-5 ma termin, to opakowanie, do 2037 roku, z kolei nrg-5 zero 2033, czyli 20 lat, 15 lat. Znów są różnice między nrg-5 a nrg-5 zero. nrg-5 zero jest troszkę droższe, to kosztuje około 40 zł, to jest troszkę droższe. Skład oczywiście się różni. nrg-5 zero jest bezglutenowe, bez laktozy i odpowiednie dla wegan. Z kolei to jest bez laktozy i odpowiednie dla wegan, ale nie jest już bez. W składzie nrg-5 mamy zarówno jęczmień, jak i pszenicę, zaś nrg-5 zero jest produktem ryżowym, wyprodukowanym z ryżu głównie. W nrg-5 mamy też dodatek witamin i minerałów i umówmy się, że ja nie będę tego wszystkiego opowiadał Wam. W opisie pod filmem znajdziecie odnośnik do tekstowej wersji tego materiału, gdzie ja dokładnie przepiszę zarówno skład surowcowy, jak i ten skład, jeśli chodzi o mikro i makro składniki. Tabelka z tyłu na opakowaniu podaje, że jedno takie opakowanie dostarcza, no tak jak wspomniałem, około 2300 kilokalorii i 100% witaminy A, D, E, C oraz B12, a także wapnia, fosforu, potasu, magnezu i żelaza. 100% dziennego zapotrzebowania, jeśli chodzi o wytyczne unijne. nrg-5 zero nie ma tych dodatków, tutaj mamy tylko takie proste składniki typu właśnie ryż, tłuszcz palmowy, cukier, białko ryżowe, naturalny aromat i to jest w zasadzie tyle, tu nic więcej nie ma. No więc też siłą rzeczy, jeśli chodzi o takie właśnie witaminy, mikroelementy, no to nrg-5 zero z całą pewnością ich dostarczy mniej niż nrg-5. Przystępujemy do testu smaku. Ja wspomniałem już, że jadłem te rzeczy wcześniej, natomiast dobrze jest mieć większą ilość takich produktów w jednym miejscu, kiedy się je testuje, po to, żeby móc ten smak porównać. Jak widzicie, to opakowanie jest bardzo podobne do Seven Oceans. Bardzo podobnie jest to zapakowane. Po prostu rozrywamy tę folię. Czy da się to rozerwać gołą ręką, czy muszę iść po nożyk? Ułatwienie? A nie, tu jest. <laughs> Z tej strony jest takie nacięcie, żeby to urwać. Jest to zapakowane próżniowo w tej folii aluminiowej. Później jest jeszcze jedna folia plastikowa i podwójne opakowania tych wafelków. Zobaczmy. Pachnie jak trociny.
A smakuje jak Seven Oceans. Może nawet troszkę bardziej jak zwykłe ciastka, herbatniki. Zjem tylko parę gryzów, żeby się nie zapchać. Teraz nrg5. Kartonik rozrywamy. Można go tu potem zamknąć. O, to też jest fajne. Tego nie można. W środku mamy taki oto pakiet folii aluminiowej z powtórzonymi tymi niektórymi informacjami. Jest tutaj takie nacięcie, żeby to było łatwiej urwać. Też widać, że mega zapakowane próżniowo. I znów w każdym miejscu są dwa takie wafelki. Jeszcze w folii. Dodatkowo już nie w papierze, tylko w folii. Chyba też szczelnie zapakowane, tak. Tak samo pachnie trocinami. Jakby troszkę słodsze. Idźmy dalej. nrg-5 zero. Znów pięknie zafoliowane. Tak samo po dwa ciastka zafoliowane jeszcze w zwykłą przezroczystą folię. Jakby wanilią pachnie? To jest ryżowe. Nie wiem, czy to wanilia. To już smakuje inaczej. Tak jakby migdałami smakuje. Naprawdę niezłe. Z tych trzech z całą pewnością najsmaczniejsze. Otworzyłem trzy opakowania, będę musiał to zaraz zjadać, no bo nie ma sensu tego przecież wyrzucać. Poczęstuję tym jedzeniem również moich bliskich i na etapie montażu dodam informację o tym, jak to jedzenie zostało przez nich ocenione, żebyście mogli brać pod uwagę nie tylko moją własną, prywatną, osobistą opinię. Myślę, że BPWR-y można traktować jako alternatywę dla racji Seven Oceans. Z kolei nrg5 ani nrg-5 zero już tak traktować nie można. Dlaczego? Na obydwu tych opakowaniach nrg5 i nrg-5 zero napisane jest, żeby przechowywać w chłodnym i suchym miejscu. Chłodnym i suchym miejscu, czyli absolutnie nie w samochodzie. Znaczy w samochodzie może będzie sucho, ale latem no nie będzie chłodno. Seven Oceans nie ma takich ograniczeń, jeśli chodzi o przechowywanie. Dlatego też pewnie między innymi ma ten krótki, no w porównaniu do tych 20-15-letnich, 5-letni okres trwałości do spożycia. I pod tym kątem Seven Oceans wydają mi się być najlepszym wyjściem. Nic lepszego nie znam. Trzymamy w samochodzie 5 lat, nie przejmujemy się tym, w jakich to warunkach jest przechowywane, potem zjadamy. Jeśli natomiast chcecie mieć coś, co wytrzyma nie 5, tylko 15 albo 20 lat na półce i będzie przez ten okres czekać na trudne czasy, no to z całą pewnością należy kupić nie Seven Oceans, tylko nrg5 albo nrg-5 zero. W zależności od Waszych potrzeb żywieniowych, czy też może smaku. Tak jak mówię, nrg-5 zero mnie smakowały bardziej, ponieważ miały tam ewidentnie jakiś taki zauważalny aromat. A czy to były migdały, czy to był, nie wiem, trochę cynamon, czy może goździki. No migdały chyba najbardziej, ale no nie jestem ekspertem, to trudno jest mi powiedzieć. To jest kwestia chyba wtórna. Wydaje mi się, że między 15 a 20-letnim okresem trwałości nie ma dużej różnicy. Wydaje mi się, że nikt nie traktuje tego typu żywności jako jedynego produktu, który trzyma na trudne czasy. Czyli nie patrzymy za bardzo na to, że w jednej z tych racji są witaminy i mikroelementy, a w drugiej ich nie ma. No bo w sumie zawsze będziemy mieli coś, co do tego fundamentu tych kalorii dorzucimy. Jeśli natomiast jest ten skład dla Was ważny i możecie jeść te produkty mleczne, to oczywiście nrg-5 będą lepszym wyborem. A wiecie w ogóle, że jest trochę więcej produktów żywnościowych, które można spokojnie trzymać przez 15 albo 20 lat w piwnicy i nic im nie będzie, tylko trzeba je odpowiednio zakonserwować? Jeśli chcecie się na ten temat czegoś więcej dowiedzieć, to piszcie proszę koniecznie w komentarzach, będziemy mieli <laughs> motywację do nagrania takiego materiału, co i jak przechowywać, żeby wytrzymało 20 lat. W opisie pod filmem jest kod rabatowy, dzięki któremu możecie kupić te racje żywnościowe nieco taniej. No to taka nagroda dla osób, które oglądają nasze filmy do końca. Na koniec tradycyjnie gorąca prośba o zasubskrybowanie naszego kanału i naciśnięcie tego dzwoneczka z powiadomieniami, abyście nie przegapili kolejnych filmów, które dla Was przygotujemy.